Siema, siema, witam was bardzo serdecznie, z tej strony SoWaNoS. No i dzisiaj sobie zagramy w Wieśka Dziki Gon. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subika z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco, wbijajcie na Discorda, link w opisie. I wbijcie na Insta i zostawcie obserwację. A ja lecę. Porozmawiać z Baronem. No pójdziemy z Baronem porozmawiać, tylko pierw pokaż mi guślarz, co ty tam masz. Siema guślarz.
Biały wilk, mądry wilk. Czego wam trzeba?
Hmm. Czego mi trzeba? Teraz zobaczę.
Potrzebuję kilku składników do eliksirów. Pokaż, co masz na sprzedaż.
Składniki, składniki, jakieś przepisy. Tu są recepturki. Naprawdę? Tak mało jaskółeczki masz, śmieciu? Dobra. Pierdol się.
Bywaj.
A ja sobie, widzowie, wezmę jedną rzecz. A nie, mam już mutagen założony. A. My mieliśmy level, żeby wbić. Otrucie ostre, celny rzut, odporność nabyta i jasność umysłu. Nie mamy punktu, ale będziemy szli w to, nie? Później mikstury ważone i będzie... <clears throat> Więcej życia będziemy mieli przez te miksturki, widzowie. Dobra, biegniemy do płoteczki. E, poka. Do nogi.
Dalej!
Ludzie! Ludzie!
A
Ten tego.
A kto córkę barona znajdzie, tego nagroda nie minie!
spierdalaj.
A jakiejś innej córki...
Jak to córkę barona znajdzie, ten zawisie. <clears throat> Bo Gertrud nie, nie, nie da ten.
Świętokradcy, psie krwie, wybatożyć ich!
Kurwa jej znaleźć, nie?
Nogi im z dupy powyrywać!
Dobra, pier pierdol się, twoje zadanie zrobimy kiedy indziej. Na razie to ja lecę z baronkiem, nie?
Piorun uderzył w kasztan?
Gdzie, kasztan?
Uuu.
Piorun uderzył w kasztan. O to chodziło, a ja usłyszałem kasztan, widzowie. Kasztan się jara, kasztan się jara. Obyś kurwa ba- baronie spłonął, nie? Nie no, żartuję przecież.
Ludziska! Kasztel się pali!
Baron stajnie podpalił, mówiłeś? To nieźle.
Idź go uspokój. No. Wiesz, że tylko córka umiała go udobruchać.
Jebać mi się chce.
Nie chcę skończyć z mieczem pod żebrami.
O kurwa.
Oswin! Gdzie jest Oswin? Widział go ktoś?
Chyba do stajni szedł.
Co?
Pali się, nie widzicie? Czemu nikt nie gasi?
Bo się wszyscy boją, jak baron w szał wpadnie, to nie ma zmiłuj.
Mój brat jest w stajni. Ratujcie go, bo spłonie żywcem. On i konie!
Patrzę, co da się zrobić.
Spróbuję.
Tylko się pośpiesz!
Pośpieszę się, mordo, pośpieszę się, spokojnie. Uratuję twojego brata.
Trzeba stąd uciekać, bo się robi coraz gorzej. Szkoda, że panienki Tamary nie ma. Ona by coś poradziła.
Akcji, Ardzi.
Cholera, ani drgnął. Pewnie są zaryglowane od środka.
Zamknięte.
Muszę znaleźć inną drogę.
Dobra, mamy wejście. Drabicę na górę.
Cholera, ile dymu. Muszę się śpieszyć.
Tutaj! Tutaj! Nie mogę wyjść! Powała się zwaliła!
Idę po ciebie!
I, idę po ciebie, ale pierw kunię uratuję, nie?
No, dobra robota.
Powietrza mi brakuje. Uratowałem kunię, ciebie nie uratowałem. A może jednak? Chłop uratowany został? Wiadomo, widzowie, naprawdę.
Ho, ho, ho! Mamy bohatera! Masz u mnie za to beczkę lyryjskiego!
No tak, bohaterek, nie?
Wiem, że twoja żona poroniła. To było przed tym, czy po tym, jak ją pobiłeś?
Co ty mi tu imputujesz?
Nie rób ze mnie idioty! Lałeś się od dawna. W końcu nie wytrzymały i uciekły. Tak było?
No to chodź kurwa, na pięści się po... napierdalamy. Pyk, pyk.
Uciekły od ciebie, tak było?
Umrzesz, chuju!
Pyk i pyk. Spać! Śmieciu.
Stawiam pięć koron na Wiedźmina.
O. Idź spać. <laughs> Zajebiście.
Musimy porozmawiać. Siadaj. Biły się.
W życiu nie podniosłem ręki na Tamarę. Nigdy.
A na Annę?
Anna to co innego. Zawsze wiedziała, jak mnie wkurwić.
I dobrze.
Po tym, co widziałem na dziedzińcu, mam uwierzyć, że dla Tamary byłeś kochającym tatusiem?
Wierzyć nie musisz, ale zawsze była moim oczkiem w głowie. Mogła tu robić, co chciała. Zapytaj, kogo chcesz. Jeździła konno, polowała, czasem robiła jakieś wypady z moimi ludźmi i to ją zawsze przysyłali, jak wpadałem w szał, bo tylko ona umiała mnie uspokoić.
Skoro miała tu takie sielskie życie, to czemu uciekła?
Ciekawe czemu?
Gdybym to wiedział, nie potrzebowałbym ciebie.
Czym cię tak żona denerwowała? Zupa była zasłona, skarpetki niepocerowane?
Dwadzieścia lat się znaliśmy. Widziała mnie pijanego i trzeźwego. Była przy tym, jak wracałem z bitew zwycięski, opatrywała pokonanego. Ona jedna doskonale wie, gdzie nacisnąć, żeby zabolało. Jak nikt inny.
I za to ją lałeś, że cię krytykowała?
A, Wiedźminie, co ty tam kurwa wiesz? Zresztą może ci kiedyś opowiem. Kiedyś. Nie teraz.
Od początku wiedziałeś, że uciekły.
Wiedziałem.
Czemu nie powiedziałeś? Zmarnowałeś mój czas.
A za jakiego cienkiego chuja byś mnie miał, gdybyś zobaczył, że własnej córki i własnej żony nie umiem upilnować.
Nieważne, nie wiem jak je znaleźć, one nie uciekły. Ty je przepędziłeś. Mów jak było z tą ucieczką.
Mów wszystko, co pamiętasz z dnia ucieczki. Tym razem chcę usłyszeć prawdę.
Piłem wtedy trzeci dzień. Przyszła Anna, powiedziała, że odchodzą. Błagałem, żeby została, ale nie chciała słuchać. Próbowałem ją zatrzymać. Szarpała się. W końcu upadła. Nic więcej nie pamiętam. Obudziłem się rano z owszczanymi portkami i guzem na głowie. A ich już nie było. Kurwa! Wiedźminie, wiesz jak to jest? Chuja tam możesz wiedzieć. Nic mi nie zostało. Nic. Tylko flaszka.
Tylko flaszka. Zajebiście się bawisz.
Tamara była przy tym wszystkim? Widziała to?
Może zza drzwi. Do pokoju na pewno nie weszła. A szkoda, bo może inaczej by się to wszystko potoczyło. Przy niej zawsze łagodniałem.
A co ze śladami walki, które znalazłem w pokoju? Co z dziurą w ścianie? Winem rozlanym na półpiętrze?
Szarpaliśmy się. Próbowała mnie zdzielić świecznikiem po łbie, ale trafiła w ścianę, potem w słup. Cofnąłem się i wpadłem na stół. Rozlałem wino i poślizgnąłem się. Anna wykorzystała moment i poleciała na schody cały czas z tym cholernym świecznikiem w ręce. Złapałem ją na półpiętrze. Upadliśmy i już myślałem, że ją mam, ale odwróciła się i walnęła mnie w głowę. Zamroczyło mnie. Chyba nawet na chwilę straciłem przytomność.
Co było potem?
Potem było jeszcze gorzej. Jak się obudziłem, zachodziło słońce, ale nie wiem, ile minęło dni. Myślałem, że to wszystko to tylko jakiś pieprzony wid. Poszedłem do sypialni, ale nie zastałem Anny. Za to wszędzie była krew. Wtedy już wiedziałem. Poroniła. Z sercem w gardle podszedłem do łóżka i zobaczyłem je. Leżało tam. Maleńkie, bezbronne. W zakrwawionych prześcieradłach.
To przez ciebie z, wy, z wyrolu poroniła śmieciu pierdolony, nie?
Martwe. Przede
To zrobiłeś z dzieckiem.
Przez ciebie albo nie przez ciebie ten talizman, który nosiła Anna, mógł mieć z tym coś wspólnego. Albo raczej to, że go straciła.
Co zrobiłeś z dzieckiem?
A co miałem zrobić? Wyniosłem i zakopałem.
Tak po prostu?
Nie myślałem wtedy, kurwa, o pogrzebie. Chciałem, żeby to się skończyło. Marzyłem o tym dziecku, mówiłem Aneczce, przyjdzie na świat, to wszystko się zmieni na lepsze. A ono umarło, zanim się urodziło. Rozumiesz, Wiedźminie? Moje dziecko umarło.
Nie rozklejaj się.
Weź się w garść. Tacy jak ty wyglądają żałośnie, kiedy się rozklejają.
Nie masz serca.
No nie mam.
Po to poddają nas mutacjom.
<clears throat>
Ale mam dobrą wiadomość. Twoje martwe dziecko pomoże nam odnaleźć to żywe. I twoją żonę też.
Co? Jak to?
Bywa, że poronione płody, jeśli nie odprawi im się pochówku, zamieniają się w porońce.
O czym ty, kurwa? W co?
Już tłumaczę.
To przeklęte istoty, które czerpią moc, zabijając ciężarne kobiety. Gdy są wystarczająco silne, atakują tych, którzy je skrzywdzili.
Ale jak? Skąd wiedzą?
Srak kurwa.
Dzięki więzom krwi. I właśnie je zamierzam wykorzystać, żeby znaleźć twoją rodzinę.
Jak?
Są dwa sposoby. Legenda mówi, że porońca można rytualnie pogrzebać pod progiem domu. Wtedy zamienia się w kłobuka. To taki hmm, duch opiekuńczy, który być może doprowadzi mnie do twojej rodziny.
A ten drugi sposób?
Trzeba go zabić i wziąć trochę krwi. W tym przypadku trzeba będzie skorzystać z pomocy guślarza.
Nie zabijaj mojego dziecka. Dość się już wycierpiało. Odczaruj je. Niech zazna wreszcie spokoju.
Jeszcze nie zdecydowałem, co zrobię. Dobra. Nie będę tego mówił.
Cokolwiek zrobimy, najpierw musimy znaleźć porońca.
Pokażę ci, gdzie je pochowałem. I wykopię ten grób pod progiem.
Jeśli przemiana w kłobuka okaże się bójdą, pewnie pochowają w nim nas obu. Tak czy inaczej, będzie jak znalazł.
Idę po ciebie później.
Im szybciej to załatwimy, tym lepiej. A najlepiej dziś o północy.
To poczekaj tu ze mną. Wyjdziemy przed północą i pokażę ci grób.
Dobra.
Każ ludziom nie wychodzić z domów. Niech nakreślą pod drzwiami linię z soli. I postaraj się wytrzeźwieć.
Wziąć szpadel, żeby mogiłę rozkopać?
Wiesz, przyda się później. Do rozkopania mogiły nie będzie potrzebny.
Poroniec wyszedł pewnie z grobu, wyczołgał się. Gdzie ja jestem?
Jeszcze kawałek idź za mną.
Nadaliście dziecku imię?
Nie, skąd?
Błąd. Imiona mają moc pieczętującą.
To tutaj.
O, tutaj. Halo!
Piękne miejsce wybrałeś.
Poroniec, jesteś tu?
Odpuść mi już. Przecież kurwa wiem, że źle zrobiłem.
Przynajmniej tyle. Dół jest rozkopany i pusty.
Co to znaczy?
Że poroniec wyszedł na żer.
Mięso! Mięso!
Patrz!
Weź go na ręce, szybko.
A co jak się rozsierdzi? Ani się obejrzymy i nas zagryzie.
Nie podnoś głosu, bo go rozjuszysz. Na razie jest spokojny.
O ja pierdolę, a jeśli się zaniepokoi?
Przegryzie ci tętnicę szyjną i wykrwawisz się, zanim zdążę ci pomóc. Mów, gdyby zaczął się wiercić, uspokoję go magią. Weź go na ręce, teraz.
Weź tego parszywka, no. Parszywkiem sobie pochodź.
Bogowie miłosierni.
O kurwa.
Wracamy do kasztelu.
Jak to? Z nim?
Zdaje się, że to ty chciałeś sprawdzić siłę legend i zmienić go w kłobuka.
Ożeż kurwa!
Aha, my tu musimy teraz powoli iść z nimi, dobra. Chodź, mały. A jakby zrobił na szybko i naprawił sobie mieczyk. Mamy jedną jaskółkę. Ciekawe, czy mogę się przespać w tym momencie, widzowie. Postać bez ten... Nie mogę spać. To jest chujnia wielka. A, w sumie kontrola sobie zarzucę, będę powoli szedł. O!
Głodne widma wyczuwają porońca.
Na grób mojej matki zrób coś z nimi!
Jebane, pierdolone. Upiorska. Zdycha, kurwy. Jebane wrzody na dupie, jebane upiory. Które chuje robią. O wy szmaty. Jeszcze jedna? Tu jesteś, szmato. Gdzie się tepasz? Tu się tepasz, szmato. Kurwa, zdychaj. Ile was miałem?
Ależ się wierci. Zaraz mi wypadnie. Uspokój go jakoś.
Spokoiłem.
Uspokoił się.
To idziemy, baron, powolutku.
Ale co chcesz z nim zrobić?
Nie ja, tylko ty. Mówiłem ci, trzeba zakopać go pod progiem. Jeśli podania są prawdziwe, jutro zmieni się w kłobuka. Odtąd będzie związany z twoim domem, a mnie pomoże odnaleźć twoją rodzinę.
Mi się zdaje, że znowu będą szmaty nas atakować, nie? To wiem. Dobra, biorę pluszczyka.
Coraz ich więcej, musimy się śpieszyć.
Biorę R K.
No to jazda! Nie mam zamiaru czekać, aż nas zeżrą.
Nawalam upiorki. O wy szmaty. Zdychać, kurwy. Możecie się nie tepać, kurwiska? Roz, rozjebały mi pancerz. No już, kurwy, zdychać. Naprawdę was matki nie wspomniały. Ja tu zginę, widzowie, nie? Tak będzie. To ja zrobiłem. Dobra, widzowie, wczytaj grę. Nic innego nie przychodzi.
Kontaktem Wiedźmina w Velen był nilfgaardzki agent o imieniu Hendrik, który przebywał incognito gdzieś w owej spustoszonej Holmoklinie.
A testuję, widzowie, ogólnie inny ten program, nie? Do nagrywania.
Jego Głównym zadaniem było zbieranie informacji o Ciri.
A tutaj nie ma
Geralt nie zdołał jednak dotrzeć do Hendrika.
y, zapauzowania, więc no.
Wyprzedził go dziki gon. Na miejscu Wiedźmin znalazł tylko trupa agenta. Szczęśliwie upiorni jeźdźcy nie dotarli do jego notatek. Z ich lektury Wiedźmin dowiedział się, że Ciri gościła u lokalnego możnowładcy, barona, i zadarła z jakąś wiedźmą.
Dobra, ciekawe od jakiego momentu zacznę. A, od tego, dobra. Mordo. O. Mam wszystkie jaskółki, nie musiałem medytować, dobra.
Nadaliście dziecku imię?
Biegniemy.
Nie, skąd?
Błąd. Imiona mają moc pieczętującą.
To tutaj.
Kłobuk, śmieciu, wyłaź. To widzieliśmy, to ja to skipuję już, nie?
Pięknym. Przynajmniej dół, że poro...
Co to?
Weź go na ręce.
A co?
Nie po...
O.
Przegryź.
I na szybko znowu trzeba naprawić, nie? Dobra, naprawione. Lecimy.
Wracamy do kasztelu.
Jak to? Z nim?
A, z nim chodź.
Zdaje się, że to ty chciałeś sprawdzić siłę legend i zmienić go w kłobuka.
Ożeż, kurwa!
Ach.
Głodne widma wyczuwają porońca.
Na grób mojej matki zrób coś z nim!
Dychaj, szmato, jebana. One napierdalają masakrycznie, widzowie, nie? A to nawet hard, widzowie, nie jest, nie?
Kończmy to.
Ależ się wierci. Zaraz mi wypadnie. Uspokój go jakoś.
Uspokoił się.
Ja nie wiem, czy ja Radek dam, nie?
Ale co chcesz z nim zrobić?
Nie ja, tylko ty. Mówiłem ci, trzeba zakopać go pod progiem. Jeśli podania są prawdziwe, jutro zmieni się w kłobuka. Odtąd będzie związany z twoim domem, a mnie pomoże odnaleźć twoją rodzinę.
Dobra, zaczyna się. Chodź, chodź. O.
Coraz ich więcej, musimy się śpieszyć.
No to jazda!
Dobra.
Nie mam zamiaru czekać, aż nas zeżrą.
R. F. Jazda.
Powieszę sobie twój łeb u siodła.
Dobra. Irden. Irden. Wydupiać, śmiecie jebane.
Bydlaku.
Ja tu zginę znowu, ja znowu zginę, nie? To, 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 jest, to jest niby normal, nie? Że, a ja się czuję, jakby to był hard, kurwa.
Znowu to samo. Wije się jak węgorz, nie? Udało się.
Chodź.
Przestał.
Ja mówię, teraz jak zginę, nie? To już jest po mnie. Już jest po mnie.
Wybrałeś imię?
Nie.
No to wymyśl jakieś, to ważne.
To, to dziewczynka. Jak Aneczka chciałaby ją nazwać?
Dobra, chyba się uda, już nie będzie. Uff, zniszczyli mi pancerz, zniszczyli mi miecz. Zajebiście się bawią.
Co teraz?
Powtarzaj za mną. Na siły nieba i ziemi.
Na siły nieba i ziemi.
Na świat, który miał się stać twoim domem.
Na świat, który miał się stać twoim domem.
Wybacz mi ty, która przyszłaś, a której nie przyjąłem.
Wybacz mi ty, która przyszłaś, a której nie przyjąłem.
Nadaję ci imię, powiedz je. I uznaję za córkę.
Nadaję ci imię Dea i uznaję za córkę.
Dobrze, a teraz zakop ciało.
Co teraz?
Czekamy.
Kiedy minie doba, Dea powinna zamienić się w kłobuka. Zostanę tu i poczekam. Ty wracaj do siebie.
Zaczekam z tobą.
Nie ma mowy.
Ale to moje dziecko. To ja jestem za to wszystko odpowiedzialny.
Czas na rodzicielskie odruchy już minął. Poza tym nic więcej nie możesz zrobić.
Ale...
Żadnych ale. Teraz została już tylko wiedźmińska robota. Muszę tu poczekać dobę, aż poroniec zamieni się w kłobuka. Idź do domu i postaraj się nie upić do nieprzytomności.
Dobra. Widzowie, ale to by było w tym odcineczku na tyle. Dzięki za to, że byliście. Gra z wami SoWaNoS. Cześć, cześć.